Cześć! This is how to introduce yourself in Polish step by step. Jak masz na imię? Jak masz na imię? Mam na imię Karolina. Skąd jesteś? Skąd jesteś? Jestem z Polski. Jestem z Gdańska. Czym się zajmujesz? Czym się zajmujesz? Jestem nauczycielką. Uczę języka polskiego. Poczekaj. Co lubisz robić? Co lubisz robić? Lubię oglądać telewizję. Lubię spacerować. Lubię biegać, biegać. Lubię podróżować. A teraz twoja kolej. Pa!